W niektórych domach w Polsce rodzice chowają swoim najmłodszym pociechom czekoladowe niespodzianki.
Polską tradycją jest również lany poniedziałek, tak zwany śmigus dyngus. Polega on na oblewaniu siebie nawzajem.
A także malowanie jajek na pisanki przez najmłodszych.
Zajączek skacze po lesie, w świątecznym koszyczku życzenia niesie. Niech to będą dni owocne, bo to przecież święta wielkanocne.
Wiele radości od zająca samych nowości. Niech to będzie dzień uroczy, życzę miłej Wielkanocy.
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt Wielkiej Nocy. Dużo zdrowia, szczęścia, mokrego dyngusa, kolorowych pisanek oraz smacznego jaja. Żebyście spędzili te święta w gronie najbliższych.
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt!
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt! Życzą dziewczyny z siódmej A!
Życzą dziewczyny z siódmej A!